Smerfowy alarm! Gargamel złapał Ciamajdę!
O nie!
To się musiało tak skończyć.
Straszny z niego Ciamajda.
Ale teraz trzeba go ratować!
Kogo chcecie ratować?
Ciamajdo, czy to ty?
Normalnie aż się pode mną smerfnęły kolana.
Kiedy się tak nauczyłeś smerfować?
Ha! Całkiem niedawno. He, ten amulet sprawia, że jego właściciel staje się swoim przeciwieństwem.
Mógłbym być wysoki? A ja chodzić na rękach?
Mogę spróbować?
Ech, ja tam nie cierpię amuletów.
Ha.
Mm. Uwielbiam was, kochani.
To nie jest możliwe.
dwieście dziesięć, dwieście jedenaście, dwieście dwanaście, dwieście trzynaście, dwieście piętnaście, dwieście szesnaście,
Co tu się dzieje? Śpiochu, czy to ty?
Oczywiście, że to śpioch. Bije rekord dzięki amuletowi Ciamajdy.
A? Amuletowi? A to co znów za kolejny Smurf-sens?
Ale koszmar mi się przyśnił.
Skąd to wziąłeś, Ciamajdo?
Dał mi go Gargamel.
Gargamel!
Słyszałem, nie musicie powtarzać.
Gargamel!
O! O!
Hello!
Smerfy, uciekajcie! No już!
Uciekajcie, wy małe paskudy! I tak mam was w garści.
<laughs> Nie ujdzie ci to na sucho, Gargamelu.
Gadaj do woli, babciu. To nie ja siedzę w worku. <laughs>
Nie. Nie. O. Ciamajda rusza na pomoc!
O, Ciamajda!
Nie, niech ktoś da plaster!
Spokojnie! Zaraz was wszystkich uwolnię! Wow! Woohoo!
Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że cię widzę.
Hmm, to tymianek czy rozmaryn? Mm-hmm.
Uważajcie, żeby się nie potknąć.
Smerfastyczna akcja! Ciamajdo, jesteś super!
Wszyscy wolni?
A? Ważnie!
O!
Klakier, nie zjadaj mnie! Ciamajda smakuje znacznie lepiej niż ja! Ważniaku, spokojnie, to my!
A?
E, to, że smakujesz lepiej niż ja, to był tylko żart.
Co jest? Jak się stamtąd uwolniliście?
Tak jak zawsze, Gargamelu.
A, pożałujecie tego!
O nie, zgubiłem amulet! O! O!
Wracaj, ty wstrętny mały...
O! O? A. Mm? Hmm.
Czasem dobrze być ciamajdą.
I dwie lewe nogi nie zawsze przeszkadzają.
Dosyć, uciekajcie! Miły królik. Grzeczny królik.